Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zrobimy pierniczki. Zrobimy sobie pierniczki i do tego będzie potrzebna będzie mąka. Mąka oczywiście. O. Tak z cztery szklanki mąki. I to trzeba prze-, prze-, przesiać. Wszystko trzeba przesiać przez sito. Przesieję przez sito elegancko. Dobrze, no i przesiana mąka. Musimy zalać. Musimy zalać gorącym miodem. Gorącym miodem. Ale oczywiście to nie miód pitny, nie miód pitny, proszę Państwa. A taki, y, taki najlepiej zwyczajny, wielo-, wielokwiatowy. Albo jaki chcecie tam miód. Ja mam taki. I sobie zrobimy <clears throat> teraz tak. Cztery łyżki miodu. Jak to, bo to wszystko jest taka podwójna, podwójna porcja, wiecie? Podwójna por-, porcja. To będzie tak gdzieś cztery tego, cztery tego, nie? Mm, tak. To będzie jakoś tak cztery tego, cztery tego. Raz. Dwa. Trzeba miodu. Trzeba teraz miód tak podgrzać, żeby był gorący miód. Mm, cudownie pachnie. Zawsze miód podgrzewany cudownie pachnie.
I się robi taki, można byłoby powiedzieć, mniej klejący? Mniej kleisty do, do łyżki. Do łyżki się mniej klei. Wtedy ten miód, nie? <laughs> Teraz tutaj. Dobra. Jest elegancki. Elegancki miodek. U, już tutaj próbuje wyskoczyć mi. O, co za zapach. Ja jestem miodoholikiem, miodoholik. <laughs> Miodoholikiem jestem. Taki trochę. Inny rodzaj holizmu. <laughs> Miodoholizm. Uwielbiam miód, po prostu. No i zalewamy miód. Zalewamy, znaczy się mąkę miodem. Wam pokażę tu bardziej. Z bliska. Jak z bliska, znaczy się nie z bliska, ale no. Patrzcie, tak. No i oczywiście trzeba troszkę powymieszać to, co się tutaj dało, nie? Trzeba to wszystko ładnie powymieszać. Powymieszać wszystko. Tak elegancko. I powymieszany i wymieszany miód z mąką. Trzeba też teraz odczekać parę chwil, więc widzimy się po przerwie. Dobrze, i teraz teraz sobie jeszcze dajemy sodę. Dajemy cukier, dajemy sodę, dajemy przyprawę korzenną do piernika. Tak jest. Soda oczyszczona. Oczyszczona. Cyk. Dobra. Nie za wiele, bo później może być taki nieprzyjemny zapach czy smak. Ym, tak jest. Nie za wiele w, w takim razie tego. Ale dwie łyżeczki przyprawy korzennej jak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Chociaż wiecie co? Jeszcze damy trochę. Dobra. Damy, damy, bo to będzie piernik. To będzie piernik, a nie, a nie jakiś Kopernik. <laughs> To będzie piernik, a nie Kopernik. Także musimy tutaj tak, tak, tak. Dajemy cukru. Cukru, cukru. Elegancko. Cukier jest. I jeszcze trochę, jeszcze trochę cukru. Dobra. I teraz, teraz ja to wszystko jeszcze raz powymieszam i zostawię do... Bo to jeszcze nie ostygło tak, nie wystygło tak do końca, wiecie. To musi jeszcze trochę tak poleżeć sobie. Przemieszane, przemieszane oczywiście. Tak jest. Elegancko. Tak jest, elegancko. No i teraz damy jeszcze masła. Tak dwie. O, haras. Elegancko, dwie, dwie łyżki masła. Chociaż wiecie, jest jedno do jednej porcji, nie? Jedną, jedna łyżka, nie? Ale ja robię podwójną, więc dlatego wszystko jest podwójnie, nie? Podwójne, podwójne jaja są, podwójna mas, podwójne masło, podwójna beka <laughs> również, nie? Dajemy jajo. Mhm, ale jajo. Ale jajo. Ale jaja. Także podwójne jaja są już na pokładzie. Możemy zająć się zająć się wyrabianiem tego otóż ciasta. Tak jest.
Będzie wyrabianko teraz. Wyrabianko, rozrabianko. <laughs> Albo jeszcze, jeszcze jajka dam. Jeszcze jednego jajka dam. Jeszcze jedno jajo dajemy. Żeby się pięknie pokleiło. Czyli w sumie dałem trzy jaja. Ostatecznie. Ostatecznie trzy jaja poszły. Żeby się to pięknie w jedną całość skleiło, wiecie? O, i teraz to nabiera, nabiera kolorów, nabiera kształtów, że tak powiem. Otóż to. Jako taka wielka masa. Tak jest, brakowało jednego jaja, wiecie? Żeby to się ładnie skleiło. Tego damy jeszcze, jeszcze mąki damy. Bo teraz jest zbyt klejące, zbyt klejące. Tak, także to trzeba zbalansować wszystko. Oczywiście mamy tutaj ciasto. Pokrywamy mąką, pokrywamy wałek też mąką. Rozwałkowywujemy, robimy ciasteczka, wkładamy na blaszkę. Ym, po prostu jeszcze pokrywamy jajkiem y, z powierzchnię i mamy jeszcze posypkę, posypkę, której nie miałem do... Nie miałem posypki do lodów. Do lodów nie miałem posypki, wiecie? Dlatego <laughs> teraz mam posypkę, teraz mam do pierników. Do pierników mam posypkę.
Ty, ale jaja. Wiecie? Aż zostawię sobie to. Wiecie dlaczego? Kształtem przypomina mi Rosję. <laughs> Taki wieloryb rosyjski, że tak powiem. Później wam to pokażę, jak to wygląda, bo właśnie to wygląda jak właśnie Rosja. <laughs> Mapa Rosji. <laughs> Trochę, trochę przypomina, no. Trochę przypomina. <laughs> Także piernik, piernik w kształcie Rosji, można by, można by rzec. Dlatego do piekarnika na piętnaście minut, chyba, chyba na piętnaście, o ile, bo ja ten, bo tam nie ma, nie ma w przepisie w ilu stopniach, ale ja robię w stu osiemdziesięciu stopniach. Zobaczymy, jak to, jak to, jak to wyjdzie, wiecie, jak to wyjdzie, zobaczymy jeszcze. Ale teraz idę po jajko jeszcze jedno i widzimy się za momencik, jak udekorujemy posypką, posypką udekorujemy i się widzimy za momencik. Piekarnik się nagrzał, no i teraz wkładamy do pieca, wkładamy do piekarnika nasze pierniki. Piernik w kształcie Rosji, proszę Państwa.
Zaraz wam wszystko przedstawię. Bo jeszcze one, one niech sobie jeszcze troszkę ostygną. Niech sobie troszkę ostygną, ale mogę sobie nałożyć już. O. Jest to naprawdę fajne są pierniczki, wiecie? Zaraz wam tutaj wszystko przedstawię. Proszę bardzo. Tak to wszystko wygląda. Muszę dać troszkę. O. Proszę bardzo. Teraz wam pokażę w taki sposób. O. No jak Rosja, nie? Jak Rosja wygląda. Czyż nie? No chyba tak. Coś tam na miniaturkę trzeba dać, nie? Dobra. E, ogólnie a propos, a propos wojny tej na wschodzie. Po prostu ludzie powinni rżnąć karabinem w bruk ulicy. Tak jest. No bo umówmy się, szlachta baluje, a plebs haruje, nie? Czemu mamy w ogóle bić się z braćmi, nie? Nie byłoby żadny, żadnej wojny, gdyby każdy miał takie podejście. Takie podejście zdrowe, rozsądkowe, które po prostu traktujmy wokół naszych sąsiadów dobrze, nie? Róbmy z nimi interesy, a nie, a nie wojaczka. Wojaczka nic, nic nie da. Tylko do zguby, do zguby doprowadzić może. Hmm?
Księżyc. Proszę bardzo. Półksiężyc. <laughs> Elegancko. Mm. Ale są bardzo pyszne. Zobaczymy, jak ta Rosja, nie? Mmm. Mm. Ale dobre. Jest po prostu przepyszne. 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 Także wysłuchaliście moich dywagacji. Dywagacji na, na tematy różne. Tak jak mówię, logika, rozsądek, zdrowe podejście do drugiego człowieka, no i jakoś to będzie, wiecie, jakoś to będzie. Także bywajcie i cześć, cześć!